Hi, uh, I'm Peter Semone uh, uh, from the Pacific Asia Travel Association uh, here in Bangkok, Thailand. I had the great honor of meeting Marek uh, Traczyk, I hope I got pronounced that right, the publisher of T T G Poland uh, when I was recently in, in Hainan.
Witajcie. Nazywam się Peter Semone i reprezentuję Turystyczne Stowarzyszenie Azji i Pacyfiku. Miałem wielki zaszczyt spotkać Marka Traczyka, wydawcę T T G Poland, podczas mojej niedawnej wizyty na Hainan.
And uh, Marek, I, I, I uh, appreciate your leadership in, in, in that area.
Marek, doceniam Twoje osiągnięcia w tej dziedzinie.
Um, Enough of the, the, the advertisement about PATA.
Wiem, że dzisiaj rozmawiacie o sztucznej inteligencji i chciałem podzielić się kilkoma ogólnymi przemyśleniami, które mogą pomóc w nakreśleniu tego tematu.
I do encourage you to, to look us up, and, and we, we certainly want to, uh, we're open for more collaboration. Um, but I know you're talking about A I today, and I just wanted to make a few uh, general comments, but, but I think uh, it sort of puts, puts A I into a bit of a framework.
Jest oczywiste, że przechodzimy przez dużą transformację. Wzrost turystyki i innowacje w zakresie A I coraz bardziej się przenikają, a ten proces nie zamierza się zatrzymać, będzie tylko przyspieszał.
I think it's obvious that we're, we're going through a, a, a transformation, um, and, and tourism growth and, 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 and A I innovation are, are intersecting more and more.
A I nie tylko rozwija branżę podróży, lecz ją redefiniuje. Musimy się do tego dostosować i tak zmienić sposób prowadzenia działalności, aby skorzystać z możliwości, jakie niesie sztuczna inteligencja.
And that process isn't gonna stop. That will only continue. Um, and A I isn't just disrupting travel, but it's really redefining it. And, and I think that those are areas that we, we need to be aware, and um, it's gonna come on slowly, but surely we need to really adapt and, and, and transform the way that we do business to be aligned with some of the opportunities from A I. Um, A I can certainly make tourism smarter, but we as humans who understand the dynamics of travel movements, we need to make sure that A I does it better for us. And so we can't just close our eyes and let A I uh, sort of go on with, without any sort of input from, from us. Um, so definitely the, the future um, of, of, of A I and tourism is really, I sort of see it as A I enabled and human led. And I think that that would be a really good way to look at it. I think as we consider A I, I think we have to look at it from two different perspectives. And I always do this with anything we talk about with tourism. The demand side, how is it going to impact potential travelers?
A I z pewnością może uczynić turystykę bardziej inteligentną, ale to od nas, ludzi, którzy głęboko rozumieją dynamikę podróży, zależy, aby pomagała nam robić to lepiej.
And then the, the supply side, how is it going to affect destinations, micro, small, medium enterprises, industry in those destinations?
Nie możemy zamknąć oczu i liczyć na to, że A I sama się wszystkim zajmie.
So from the demand side, I, I think it's here in Asia. I mean, I, I think that in many ways, Asia's leapfrogged in terms of Asians becoming digital natives and mobile first, and they really expect it, and they use it for trip planning, um, you know, A I-generated itineraries to give themselves idea, ideas, translation, uh, voice assistants, chatbots uh, are, are becoming more and more um, frequently used, and, and, and there's really a move towards hyper personalization.
Dlatego widzę przyszłość sztucznej inteligencji w turystyce jako wspólną, opartą na technologiach wspieranych przez ludzi i uważam, że to dobry sposób patrzenia na ten temat. Rozważając A I, musimy spojrzeć na to z dwóch perspektyw. Z punktu widzenia popytu, jak wpłynie na potencjalnych podróżnych, oraz z punktu widzenia podaży, jak wpłynie na destynacje i przedsiębiorstwa.
So I think, you know, there, there's a huge amount that is changing in terms of tourism demand, how people search for, for um, where they wanna go and how they book it. And, and A I is going to impact across, across that. And I think from a generational perspective, the young generation, much younger than me, is, is going to expect it. And, and I think that that's what we're seeing in Asia, is we're seeing absolutely people expect to use A I, they ex- expect to use technology.
Z punktu widzenia podaży A I daje ogromne możliwości dla destynacji małych oraz średnich przedsiębiorstw, które często nie mają dużych budżetów marketingowych ani głębokiej wiedzy analitycznej.
Similar opportunities on the supply side, but on the supply side, you know, I think it can be used very much for demand forecasting, for pricing. Um, I think it's going to help a, a lot of uh, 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 enterprises to, to, to be able to really look at, at predicting their, their, their demand and, and, and understanding, you know, what's happening in terms of their business.
Narzędzia oparte na A I mogą pomóc im lepiej zrozumieć preferencje klientów, prognozować popyt, dynamicznie ustalać ceny i skutecznie się promować, często przy relatywnie niskich kosztach. Destynacje mogą także wykorzystywać A I do zarządzania przepływami turystów, ograniczania nadmiernej liczby odwiedzających, poprawy zrównoważonego rozwoju i podejmowania mądrzejszych inwestycji.
Um, A I-driven marketing, um, I think there'll be a, a greater opportunity to really be able to target your, your audiences, um, and to understand what they like, what they don't like, maybe to get more feedback.
Ostatecznie A I powinna być partnerem, wspierać nas przy tworzeniu lepszych doświadczeń, zwiększać efektywność i pomagać w podejmowaniu mądrzejszych decyzji strategicznych, przy jednoczesnym zachowaniu unikalnego, ludzkiego aspektu, który czyni podróże wyjątkowymi.
These are all opportunities that will be accelerated with, with A I and will help us to improve service quality and, and, and deliver a good product. Um, and guest experiences will, will certainly be, be uh, enhanced. And what I really like is I, I sort of like the idea of, of A I being able to support sustainability and resilience, and, and it can help us with carbon tracking.
Jak już wspominałem, wierzę, że przyszłość turystyki powinna być wspierana przez A I, ale prowadzona przez ludzi. Powinniśmy wspólnie, z rozwagą i etycznie korzystać z tych technologii tak, aby służyły podróżnym, przedsiębiorstwom i całym społecznościom.
It can help us with emergency response. It can help us with climate um, planning. So there's a lot of areas in terms of sustainable tourism and this thing, meaningful tourism that I mentioned to you before, um, of, of, of A I really being able to support that process. Um, so, so I think, you know, all in all, I think it's very exciting, both on the supply and on the demand side. Um, and, and I think that what we need to keep in mind is that tourism will never be replaced by A I, because tourism really is a people-to-people sort of exchange business, and, and it really does require a human element for it to be successful. Um, and, and I look at places, for example, here in Asia, where service culture is, is the differentiator, and that will never be uh, exchanged for technology.
Z punktu widzenia podaży A I daje ogromne możliwości dla destynacji małych oraz średnich przedsiębiorstw, które często nie mają dużych budżetów marketingowych ani głębokiej wiedzy analitycznej.
You know, Thai people where I live and the warmth that you get with the hospitality uh, here and, and in other parts of, of Asia. So I really think that the, the future is a human-centered kind of A I where we blend technology with empathy and authenticity, and then it really becomes a useful tool.
Narzędzia oparte na A I mogą pomóc im lepiej zrozumieć preferencje klientów, prognozować popyt, dynamicznie ustalać ceny i skutecznie się promować, często przy relatywnie niskich kosztach.
So, you know, in closing, I just want to say that PATA, we see this as a great opportunity, um, not only to adapt to uh, the changes, but, but we really want to lead it.
Destynacje mogą także wykorzystywać A I do zarządzania przepływami turystów, ograniczania nadmiernej liczby odwiedzających, poprawy zrównoważonego rozwoju i podejmowania mądrzejszych inwestycji.
We want, want to see ourselves uh, help grow Asia tourism, Pacific tourism, to, to really be able to, to respond to, to the changing environment.
Ostatecznie A I powinna być partnerem, wspierać nas przy tworzeniu lepszych doświadczeń, zwiększać efektywność i pomagać w podejmowaniu mądrzejszych decyzji strategicznych, przy jednoczesnym zachowaniu unikalnego, ludzkiego aspektu, który czyni podróże wyjątkowymi.
So once again, I thank you very much uh, uh, to, to my friend Marek and, and all the attendees for, for listening to me. I hope that, that there was some interesting comments there. Um, I wish you a very fruitful event, and I do look forward to uh, continued and, and enhanced collaboration between uh, the tourism industry in Poland and the Pacific Asia Travel Association.
Jak już wspominałem, wierzę, że przyszłość turystyki powinna być wspierana przez A I, ale prowadzona przez ludzi. Powinniśmy wspólnie, z rozwagą i etycznie korzystać z tych technologii tak, aby służyły podróżnym, przedsiębiorstwom i całym społecznościom.
Thank you so much.